Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku pragnę podzielić się swoimi odczuciami i przemyśleniami na temat eurowizyjnej propozycji Czech, która została nam właśnie przedstawiona. Być może ktoś znał już ją wcześniej, ale właśnie wczoraj została nam przedstawiona na oficjalnym kanale eurowizyjnym. Artyście temu wręcz jestem zmuszona poświęcić ciut więcej uwagi, chociażby z racji, że już wcześniej o nim wspomniałam błędnie, w tamtym momencie zakładając, że Czechy być może zamierzają oprzeć swoje szanse w konkursie na fakcie, że Adonxs jest queerowym aktywistą, czyli nie tylko jest osobą queerową, ale wręcz znanym aktywistą. I miałam takie podejrzenia, że być może Czechy upatrują w tym szansy dla siebie, że wpisują się w jakiś ogólnoeuropejski trend inkluzywności i że właśnie taka będzie ta ostatecznie ta propozycja. No zwłaszcza, że najbardziej znany wcześniejszy teledysk Adonxsa, No Common Measure, w całości koncentruje się na przedstawianiu różnych nowo powstałych seksualnych archetypów. I tamten teledysk, tamta piosenka, przyznam, że budzi we mnie dość silne i dość skrajne emocje. Nawet będę wdzięczna, jeżeli ktoś z Was obejrzy tamten teledysk Adonxs No Common Measure, ponieważ ja nie rozumiem tego teledysku. I <laughs> co więcej, też nie jestem w stanie tego jakby całkowicie odrzucić. Zresztą nie wiem, czy tutaj jest co odrzucać. Ja nawet nie wiem, czy tu jest jakaś treść, czy to jest puste treściowo. Naprawdę patrzę na to i się zastanawiam. Zaraz powiem, nad czym się zastanawiam, <laughs> ale co jeszcze w tym wszystkim, ten czynnik podstawowy, który tutaj gra silną rolę, jest to, że Adonxs ma naprawdę przepiękny głos. Barwowo on ma przepiękny głos. Ja jestem w stanie się w tym głosie, jeżeli chodzi o barwę, zakochać, aczkolwiek on nie jest równie dopracowany i równie szlachetnie brzmiący we wszystkich rejestrach. Z tego co wiem, on jest wykształconym muzykiem, ale dobra, to ja może za chwilę do tego wrócę, jeżeli chodzi o recenzję jego wokalu, już w tej propozycji docelowej eurowizyjnej. To za chwilę. W każdym razie tak, jego głos bardzo mi się podoba, jestem za. Jeżeli chodzi o tę piosenkę i ten teledysk, który w zasadzie myślę, że wprowadza nas do jego tej sylwetki artystycznej, do tego, co on sobą reprezentuje. No i co my mamy? Ogólnie przesłaniem tej piosenki jest, że love is no crime, tak, każdemu wolno kochać i praktycznie oglądamy tutaj różne typy. Różne typy widzimy na przykład bardzo umięśnionego, fizycznie, powiedzielibyśmy bardzo męskiego osobnika, ubranego w damski outfit i to taki jeszcze wyjściowy, imprezowy, właściwie bardziej imprezowy niż wyjściowy. I możemy się zastanawiać, o co chodzi, czy Mamy to rozumieć, że to jest y, transkobieta. Ja nie wiem, po prostu patrzę i nie wiem, co ja mam wywnioskować. No okej, chciał się tak ubrać, ubrał się. Ja nie wyciągam z tego żadnych wniosków. Po prostu ja na to patrzę. No patrzę, no jest ktoś taki. W tym teledysku widzimy, że dochodzi do jakiegoś takiego spotkania towarzyskiego, że spotykają się takie właśnie bardzo różne osoby. I jest w tym wszystkim także szczupła kobieta w typie modelki, ubrana w sukienkę. I ona też bierze udział w tym spotkaniu, w tej imprezie. I też zastanawia mnie jej rola. No dobrze, kim ona jest? Co ja mam wywnioskować z jej udziału? Że co, że oni ją akceptują, czy że ona akceptuje ich, czy że może to jakaś lesbijka i dlatego tam jest, czy o co chodzi? Ja po prostu nie rozumiem tych ról w tym wszystkim, bo jesteśmy świadkami jakiegoś spektaklu, mamy jakichś aktorów, ale ja nie rozumiem ich ról. Czemu jest wprowadzona taka postać? Ale kim ona właściwie jest? I co ona tam robi? I po co ona tu się pojawiła? I co ona ma sobą zademonstrować? Czy po prostu oni chcą pokazać, że ludzie są różni i że są w stanie się razem spotkać? No ale my to wiemy, że ludzie są różni i są w stanie się razem spotkać i nawet sobie razem potańczyć i pogadać, pożartować. Więc ja nie rozumiem tego teledysku, ponieważ jedyne przesłanie, że love is no crime, albo że każdemu ko- można kochać, jest kontrtezą wymagającą wstępnego postawienia tezy, że jest inaczej. A jeżeli my nie poczuwamy się do tej wstępnej, czy tam przedwstępnej tezy, to nie potrzebujemy tej kontrtezy. Jeżeli jej nie potrzebujemy, to całe to przedsięwzięcie, cały ten teledysk i cała ta piosenka jest pusta treściowo. Będę naprawdę bardzo, bardzo wdzięczna, jeżeli ktokolwiek z Was pofatyguje się, zajrzy do tego teledysku i podzieli się swoją opinią, czy rozumiecie, o co chodzi w tej piosence i w tym teledysku. Za chwilę przejdę do obecnej eurowizyjnej propozycji Czech, ale może jeszcze najpierw odczytam fragment artykułu na temat samej osoby Adonisa. Dowiadujemy się, że tak jak wcześniej wspomniałam, jest on queerowym aktywistą i że był twarzą kampanii reklamowej pro L G B T Q plus i walczył o zmianę definicji słowa miłość. To troszeczkę nam niby miałoby wyjaśniać sens tego teledysku, tylko czy piosenka, teledysk to powinny być manifesty polityczne? No nie wiem, no nie jestem do tego przekonana. Wolałabym jak troszeczkę mieć więcej głębi, więcej trochę przekazu w jakimś dziele artystycznym. Czytamy dalej, o co chodzi z tą definicją słowa miłość. Chodzi o definicję słowa miłość w słowniku słowackim, aby zapewnić, że obejmuje ono różne seksualności i płcie. Obecnie definicja słowa miłość opisuje uczucie osoby jednej płci do osoby innej płci.
Czyli on widocznie jako aktywista dążył do zmiany tejże definicji i tak jak mówiłam, miałam obawy, że Czechy będą próbowały ze swojej propozycji eurowizyjnej uczynić coś w rodzaju walki politycznej. I ku mojemu zdumieniu ich propozycja muzyczna na ten rok jest jednak zupełnie inna. Adonxs po prostu wykonał piękną piosenkę. I w tej jego piosence, w tej propozycji, w tym teledysku nie ma żadnych elementów queerowych. Jest to po prostu piękna piosenka, romantyczna, piękna piosenka, która jest ciekawa sama w sobie w warstwie muzycznej, w warstwie wokalnej i naprawdę to mi się podoba, ponieważ uważam, że najlepszym rodzajem aktywizmu queerowego jest pokazywanie nam, że te osoby są tak samo wartościowe jak cała reszta, równie utalentowane jak cała reszta, mają równie dużo do zaoferowania społeczeństwu, co cała reszta, a nie, że, a nie, że jest to jakaś grupa roszczeniowa domagająca się specjalnych praw czy jakichś specjalnych przywilejów, którzy próbują zająć jakieś tam miejsce z racji, że są osobami queerowymi. I w tej piosence Adonxs po prostu pokazał, że jest bardzo ciekawym artystą. I może szybciutko nawiążę do zeszłorocznego zwycięzcy Eurowizji Nemo, ponieważ no nawet w komentarzach padały takie zarzuty, że wygrał konkurs ze względu na to, kim był, co sobą prezentował, nie jako artysta, ale właśnie też jako postać queerowa. Otóż nie, ponieważ również w przypadku Nemo jak najbardziej możemy stwierdzić, że jest to muzyk wybitnie utalentowany i propozycja muzyczna, kompozycja była po prostu wysokich lotów. To były powody, dla którego Nemo wygrał. No chyba że, w co także nie wątpię, że możliwe, że część głosów była motywowana właśnie chęcią wsparcia tej społeczności. To także jest możliwe, ale tam nie było jakiegoś nieuzasadnionego wywyższenia takiej osoby. To był zasłużony sukces. I dlatego w tej chwili, jeżeli chodzi o propozycję Czech, o piosenkę Adonxsa Kiss Kiss Goodbye, też jestem w pełni za. Tutaj nie ma żadnych tanich chwytów, żadnej próby zyskania głosów i jakiejś ekstra sympatii ze względu na przynależność do grupy. Mamy po prostu ciekawą piosenkę, która jednemu się może podobać, drugim nie, ale tam jest co nieco ciekawych elementów w tej piosence. No i głos. Jeżeli chodzi o głos Adonxsa, Moim zdaniem on jest troszeczkę nierównomiernie rozwinięty, ponieważ brzmi absolutnie zjawiskowo, przecudownie w niskich partiach. Mało kto tak szlachetnie brzmi w niskich partiach i tutaj słychać, to po prostu słychać to wykształcenie muzyczne, ponieważ z natury niewytrenowane głosy nie brzmią tak dobrze. W swoich niskich partiach na ogół właśnie siadają, są mało dźwięczne, nie słychać tam rezonatorów głowowych, a tutaj wszystko pięknie, cudownie rezonuje i brzmi świetnie. Natomiast niestety zmienia się jakość jego głosu, kiedy on już wchodzi w rejestr średni. Dlaczego tak jest? To też mnie zastanawiało. Dlaczego jest aż taka duża różnica jakości? Wiem dlaczego. Dlatego, że ta cała partia, tej, ta część piosenki, gdzie on jest w rejestrze średnim, ma parę nut z rejestru głowowego, który wyraźnie jest najsłabszym ogniwem tutaj, największą słabością Adonisa. I on niestety tutaj zastosował taką zasadę, no, którą ja też znam, też byłam w ten sposób uczona i też ją zastosowałam w jednej z piosenek, może nawet w kilku piosenkach, a potem szczerze powiedziawszy żałowałam tego. Bo jest taka zasada, że żeby być w stanie wejść dobrze w góry i żeby te góry nam się nie oderwały, to musimy lekko zaczynać, no tutaj nawet nie doły, bo mówimy o części środkowej. I on cały ten rejestr średni wziął lekko, tylko po to, tylko po to, żeby nie oderwało mu się tych kilka nut górnych. I moim zdaniem to jest fatalna strategia, ponieważ po prostu on całą część piosenki zaśpiewał niepełnym głosem, o wiele niższej jakości niż to, co nam zaprezentował w tych niskich partiach. Moim zdaniem to jest błąd na poziomie kompozycji. Kompozytor powinien był wiedzieć, w którym miejscu Adonxs ma swój próg i skomponować tę piosenkę tak, aby cały ten rejestr średni mieścił się pod jego progiem, aby on tutaj mógł pokazać pełnię brzmienia swojego rejestru średniego. A tak to jest takie trochę takie niewydarzone, takie o wiele niższej jakości niż ten dół. Ten głos jest o wiele mniejszej gęstości, tam jest słaby atak. No nie dziwne, że jest słaby atak, bo on się boi, że jak tu przyatakuje, dołoży trochę poweru, no to oderwie mu się to, to będzie niespójne, więc on dostosowuje, dostosowuje już w tym momencie, na tym etapie dostosowuje się jakościowo do tych najwyższych nut. Mamy też co nieco tego rejestru mieszanego. No on wyraźnie jest słabszy u Adonisa, to nie jest jego mocna strona, albo być może Nie miał szczęścia do jakiegoś bardzo dobrego nauczyciela, albo być może zabrakło mu paru jeszcze lat edukacji, być może on jeszcze to rozwinie, a być może naprawdę to jest jego osobisty problem, bo każdy ma jakiś tam problem i w każdym przypadku jest to inny problem. W każdym razie tak czy siak na tym etapie to nie jest jego mocna strona, co go oczywiście nie przekreśla jako wokalisty, ponieważ wiemy, że w innych partiach jego głos brzmi wręcz wybitnie dobrze. Także to jest wokalista, który ma nam wiele do zaoferowania. No i co do samej propozycji, jest to oczywiście romantyczna piosenka o pięknej melodii. Ja wiem, że wiele osób tutaj także w komentarzach nieraz spotykałam się z takimi opiniami, że oczekujecie czegoś ekstra, czegoś, co was zaskoczy. Ta piosenka pozornie niczego takiego nie oferuje, ale tylko pozornie, ponieważ muzycznie tutaj są elementy zaskakujące. Przede wszystkim jest to jednak piosenka o tak zwanej pięknej melodii, czyli my się mamy zachwycić melodią, która ma nas wzruszyć i zawsze znajdą się fani takich piosenek, romantycznych piosenek chwytających za serce z piękną melodią. Tutaj to mamy i mnie to odpowiada. Ja nie lubię dziwactwa na siłę, nie potrzebuję go. Nie mam nic przeciwko temu, aby ktoś po prostu zaśpiewał coś pięknego. Ale nie do końca to tak tu jest, że to jest taka zwykła, typowa, piękna piosenka, <laughs> ponieważ my tutaj mamy parę nietypowych elementów. Generalnie piosenka w większości rozgrywa się w metrum trzy czwarte. Sama już <laughs> nieraz zastanawiałam się, dlaczego te najpiękniejsze, najbardziej romantyczne piosenki właśnie są w metrum na trzy. Co takiego ma w sobie to metrum na trzy, że tamto najbardziej jakoś tak, że tam najbardziej ten romantyzm się realizuje. Cóż romantycznego <laughs> może być w liczeniu do trzech? No nie wiem, ale jakoś tak to się zawsze sprawdzało. Zawsze się sprawdzało i się sprawdza. Tyle, że tu nie do końca tak jest, ponieważ nagle, gdzieś tak mniej więcej w dwóch trzecich piosenki pojawia się nagła zmiana. Zmiana metrum. Czyli tu już nie mamy typowego popu. Załamanie metrum już zmienia kategorię tej piosenki. Staje się to pod względem muzycznym jednak piosenka o wiele bardziej progresywna niż nam się wydawało. Więcej, tu nie mamy tylko jednej zmiany metrum. Po tej właśnie części, nazwijmy to tanecznej, o parzystym metrum, obojętnie czy sobie naliczymy na dwa czy na cztery, pojawia się jeszcze kolejna, jeszcze dziwniejsza część, gdzie podkład nadal idzie w tym parzystym metrum, a Adonxs wchodzi z melodią na trzy. I to już jest w ogóle ambitne przedsięwzięcie.
Po czym po tych jakże innowatorskich częściach znów wracamy do romantycznej piosenki na trzy. I jakże płynne jest to przejście. Jakże to wszystko się klei. Tak więc nie, nie mamy tu zwykłej, typowej, popowej balladki romantycznej. Tu naprawdę co nieco się dzieje. Jest to mimo wszystko dość progresywne i eksperymentalne muzycznie. Podoba mi się. Naprawdę jestem za i jestem za, jeżeli chodzi o taki właśnie queerowy aktywizm. Przedstawianie nam faktycznej wartości tychże członków społeczeństwa. Widzimy artystę, który ma nam wiele do zaoferowania jako artysta. Brawo! Czechy, jestem za.